Siemanko wszystkim. E, Wreszcie nadszedł dzień wyłonienia zwycięzców naszego konkursu z okazji Dnia Mamy. E, My na wstępie tylko chcieliśmy przypomnieć, że do rozlosowania mamy jedną darmową wizytę e, u Dominiki oraz jedną darmową wizytę e, u mnie.
U mnie.
Do tego mamy do rozlosowania jeszcze dwie koszulki. E, Serdecznie e, gratulujemy wszystkim, którzy chcieli wziąć udział w konkursie, a teraz już nie będziemy przedłużać. E, Komora maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady i jako pierwsza będzie losowała Dominika. E, Pierwsza nagroda to jest darmowa wizyta u mnie. Zaczynamy. Wkładaj łapkę.
I uwaga. Marek Wenta.
Marek Wenta, pokaż tam bliżej.
Dum, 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 dum. Także poznacie się. Dowiesz się, kim jest Marek Wenta.
Marek, gratulujemy i zapraszam oczywiście do mnie na wizytę. E, Kolejną osobą, która wygra, będzie to wizyta u Dominiki. Tym razem zalosuję ja. Sofii Paszkiewicz. Sofcia, serdeczne gratulacje. E, Kolejne dwie osoby będą to osoby, które otrzymają od nas koszuleczki.
To co, znowu ja? A koszulkę wygrywa Lena. Gratulujemy. Teraz twoja kolej.
I ostatnia osoba. Małgorzata Szlenk jako ostatnia wygrywa od nas koszulkę. E, kochani, wszystkim serdecznie gratulujemy. Dziękujemy jeszcze raz za udział w konkursie. E, w osobnym poście jeszcze opublikujemy wszystkich wygranych. Serdeczne dzięki. Oczywiście e, w tym dniu życzymy wszystkim mamom wszystkiego, wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim dużo zdrowia i do zobaczenia w gabinecie.
Trzymajcie się, cześć.
Pa!